Dzień dobry, witajcie. Istnieją różne błędy dietetyczne, które popełniane mogą szkodzić naszemu zdrowiu, ale wśród nich są również takie, które mogą być wręcz niebezpieczne. Po pierwsze, na przykład odgrzewanie ryżu bądź makaronu. Jeżeli ugotujemy ryż bądź makaron, to najczęściej w niektórych przypadkach mogą przetrwać tak zwane zarodniki bakterii Bacillus cereus, tak zwane endospory. Oczywiście nie każdy ryż czy makaron zawiera takie endospory. Jeżeli zostawimy je później na, gdzieś tam w temperaturze pokojowej w kuchni na kilka, na kilkanaście godzin, te zarodniki mogą kiełkować i wydzielać toksynę wymiotną. To jest tak zwany cereulit. Ta toksyna wymiotna jest ciepłostabilna, to znaczy, że ponowne zagrzanie, zagotowanie czy usmażenie ryżu nie spowoduje jej zniszczenia. Po spożyciu takiego ryżu mogą wystąpić gwałtowne wymioty. Czyli generalnie ryż czy makaron po, po ugotowaniu powinny być od zaraz spożywane. Nie należy ich zostawiać na następny dzień. Jeżeli już, no to w lodówce i w zasadzie no, generalnie unikajmy takiej sytuacji, żeby przechowywać gdzieś ugotowany ryż bądź makaron, dlatego że może w tym przypadku dojść nie tyle do zatrucia bakteryjnego, co intoksykacji, czyli, czyli zatrucia samą toksyną wytwarzaną przez właśnie laseczki Bacillus cereus. Natomiast kolejnym, czyli pamiętajmy, gotujemy ryż i makaron i spożywamy jak najszybciej po ugotowaniu. Co oczywiście nie oznacza, że u każdego, jeżeli tak zostawimy na następny dzień czy na kilka dni gdzieś w cieple, to od razu się zatrujemy, bo to dotyczy tylko tego makaronu czy ryżu, który faktycznie był skażony bakteriami czy ich zarodnikami, właśnie Bacillus cereus. Po drugie, nie należy podawać miodu niemowlętom do ukończenia dwunastego miesiąca życia, bo często teraz słyszę, że miód jest zdrowszy niż cukier, więc matki na przykład słodzą herbatę nie cukrem, ale miodem. Okej, ale nie dla niemowlę, nie dla niemowląt, dlatego że miód może zawierać bakterie z rodzaju Clostridium botulinum, te same, które powodują, te same, które powodują zatrucie jadem kiełbasianym, czyli botulizm. U noworodków mogą one kiełkować, również zarodniki tych bakterii mogą przekształcać się w formy wegetatywne i rozwijać się w obrębie jelit, wytwarzając tam toksynę, powodując intoksykację, czyli zatrucie toksyną jadu kiełbasianego, co w przypadku niemowląt może być nawet śmiertelne. Czyli nie podajemy, nie słodzimy herbaty niemowlętom do ukończenia dwunastego miesiąca życia. <clears throat> Jaja. Jaja należy spożywać po obróbce termicznej.
Parzenie jaj, mycie detergentem jaj przed zrobieniem sobie takiego produktu z surowych jaj, na przykład kogel-mogel, nie chroni przed zarażeniem, ani nie zmniejsza tego ryzyka w istotnym stopniu. Dotyczy to bakterii takich jak Salmonella enteritidis, czy na przykład Yersinia, Yersinia, tak, czy na przykład Escherichia coli, które mogą znajdować się w takich jajach. Zwłaszcza bakterie z rodzaju Salmonella. One znajdują się nie tylko na skorupce, ale również w środku, nawet w żółtku. Dlatego, że skażenie tych jaj bakteriami z rodzaju Salmonella następuje już w drogach rodnych kury, zanim wykształci się skorupka i ulegnie ona zwapnieniu. A więc wnętrze jaja już jest tymi bakteriami skażone najczęściej, więc powierzchowne umycie skorupki bądź jej sparzenie nie przynosi już tutaj, jakby nie zabezpiecza nas przed zatruciem pokarmowym. Mleko, mleko powinniśmy spożywać pasteryzowane bądź U H T. Nie wiem, skąd się wzięła moda, że mleko U H T czy pasteryzowane jest niezdrowe, ma mało składników y, odżywczych, że to jest tylko taka zabielana woda, że jest bardziej alergiczne y, czy tak dalej. Nic podobnego, ma bardzo podobną wartość odżywczą, ma bardzo podobną ilość składników mineralnych i witamin. Wapń pod wpływem pasteryzacji czy U H T w ogóle nie zmienia się stężenie wapnia w mleku, mogą zmieniać się jego formy, na przykład z kazeinianu wapnia mogą wytrącać się węglany wapnia, aczkolwiek ilość wapnia i składników mineralnych witamin z grupy B jest na bardzo podobnym poziomie, w przypadku wapnia na takim samym poziomie. Natomiast mleko niepasteryzowane, tak zwane prosto od krowy, może zawierać bakterie, takie jak Listeria monocytogenes, Escherichia coli, Campylobacter jejuni, czy na przykład, czy na przykład Salmonella. I niestety y, y, pewne dane literaturowe, statystyczne wskazują, że jedna na sześć osób, która pije surowe mleko, ulega właśnie infekcjom przewodu pokarmowego. Natomiast na takiej infekcji może się nie skończyć. W przypadku bakterii Listeria, jeżeli kobieta jest w ciąży, może dojść do powstania wad genetycznych u płodu, bądź nawet poronienia. Mogą wystąpić zakażenia, które przekraczają jakby, nie tylko przekraczają jakby przewód pokarmowy, czyli uogólnione zakażenia w przypadku Salmonella, jak również w przypadku Listeria monocytogenes. W związku z tym, żeby uchronić się przed tym, należy spożywać mleko bądź U H T, bądź pasteryzowane. Rzecz jasna, jeżeli spożywamy mleko niepasteryzowane i nadające się bezpośrednio do spożycia, to najlepiej zakupować je od takiej firmy, która potwierdza swoimi certyfikatami czy systemami kontroli jakości, że jej produkt, mimo że jest niepasteryzowany, nie zawiera niebezpiecznych dla zdrowia mikroorganizmów.
Kolejną sprawą, o której tutaj warto powiedzieć, jest picie kawy bądź mocnej herbaty do każdego posiłku. Już o tym mówiłem, że kawa, herbata zawierają garbniki. Zawierają pochodne kwasu taninowego, galusowego, nawet galusan epigalokatechiny w herbacie. Również mogą hamować wchłanianie składników mineralnych, zwłaszcza żelaza. Niekiedy również wapnia, cynku i innych składników mineralnych. Jeżeli spożywamy herbatę do każdego posiłku, najlepiej, żeby była jak najbardziej rozcieńczona. Jeżeli jest to mocna herbata, nasza dieta jest jednostronna, cierpimy już na niedobory, na przykład niedobór żelaza, to taka mocna herbata do każdego posiłku może jeszcze bardziej utrudniać wchłanianie żelaza i te niedobory pogłębić. Jeżeli już przyjmujemy leki z powodu niedoboru żelaza, to absolutnie nie należy ich popijać mocną herbatą bądź mocną kawą. Oczywiście te składniki antyodżywcze, te garbniki, one wywierają też korzystny wpływ na zdrowie, bo mogą działać ściągająco, bakteriostatycznie, przeciwzapalnie, a nawet przeciw, mogą być przeciwutleniaczami, czyli zmniejszać ryzyko zachorowania na raka, tak? Jako ten składnik, element diety. Przecież one występują też w warzywach, te garbniki czy pochodne kwasów fenolowych. W związku z tym one nie są, nie można powiedzieć, że są niezdrowe, po prostu mogą utrudniać wchłanianie niektórych składników pokarmowych i nie należy ich stosować w dużej ilości, czyli mocnej herbaty, mocnej kawy nie należy pić przy każdym posiłku. A co to znaczy nie pić z posiłkiem, tylko po posiłku lub zachować odpowiedni odstęp? To tak mniej więcej dwie godziny przed, dwie godziny po posiłku, bądź przyjęciu jakiegoś leku zawierającego wapń czy żelazo. Moi drodzy, o tym należy pamiętać. I jeszcze jedna rzecz. Widziałem Janusza. Widziałem Janusza, który gdzieś tam na straganie pytał się, czy te jagody są dobre, czy może spróbować. Brudnymi rękami zjadł brudne, kilka brudnych jagód, a następnie i takich nie kupił. <clears throat> Na pewno słyszeliście o tym, że jagody, ale generalnie poziomki, owoce runa leśnego, czyli także grzyby, mogą być skażone, mogą stanowić źródło zarażenia tasiemcem, tasiemcem takim jak Echinococcus granulosum czy multiocularis, to jest tasiemiec bąblowcowy. Po spożyciu niemytych jagód, poziomek czy grzybów surowych czy suszonych może dojść do takiego zakażenia, aczkolwiek ryzyko stwarza również praca w glebie i rękami nieumytymi, brudnymi rękami, którymi dotykaliśmy gleby, gdy później zjadamy coś, czy na przykład głaskaliśmy psa na sierści, w której mogły znajdować się jaja tasiemca, może dojść do takiej infekcji.
Trzeba o tym pamiętać, że tasiemiec bąblowcowy może rozwijać się w naszym organizmie przez wiele lat. W wątrobie, w płucach, w mózgu, więc na przykład po dziesięciu czy piętnastu latach nie kojarzymy już tego, że zjedliśmy gdzieś dziesięć czy piętnaście lat temu brudną jagodę z lasu. Może przypominać nowotwór, torbiel, może stanowić duży problem diagnostyczny, nie mówiąc już o tym, że takie torbiele mogą być śmiertelne, zwłaszcza jeżeli dojdzie do ich pęknięcia, przebicia. Wtedy jej zawartość może doprowadzić do wstrząsu anafilaktycznego, obcogatunkowe białko, płyn, który wyleje się w obrębie płuc, wątroby czy mózgu, może spowodować nagły zgon. A to wszystko przez zjedzenie jednej brudnej jagody, która była gdzieś tam obsrana przez lisa czy jakieś inne zwierzę, będące nosicielami właśnie tasiemca Echinococcus granulosum czy multiocularis. W związku z tym trzeba zachowywać zasady higieny, myć jagody, myć owoce lasu, myć ręce, kiedy miały kontakt z glebą oraz wtedy, gdy głaskaliśmy psa bądź inne zwierzęta, bądź mieliśmy kontakt ze śliną tych zwierząt albo z ich odchodami i w ten sposób no, uchronimy się przed takim zakażeniem. Czyli, moi drodzy, jak widzimy, istnieje wiele różnych złych nawyków żywieniowych, które mogą szkodzić, poważnie szkodzić naszemu zdrowiu. Moi drodzy, często popełniamy błędy, a nie jesteśmy ich świadomi. Mój kolega przez długi czas jeszcze w liceum nie mógł znaleźć sobie dziewczyny i nie wiedział, jakie błędy popełnia. Mianowicie spotkał się z dziewczyną i tak mówi do niej. Mówił ci ktoś, że jesteś ładna? Wow, nie. No to może jutro ci się poszczęści. Drugi raz już takiego błędu nie popełnił. Spotkał się z inną dziewczyną i mówi już na samym początku: masz bardzo ładne ciało. Dziękuję, to dlatego, że bardzo dużo pływam. Mogłabyś trochę popływać z głową pod wodą. Jak widzicie, czasami jesteśmy nieświadomi ryzykownych zachowań i powinniśmy na pewne jednak zwracać większą uwagę. Dziękuję za uwagę, pozdrawiam Was serdecznie, cześć.